Witamy Państwa. Chcielibyśmy Wam zaprezentować jednego z wielu polskich zasłużonych wynalazców. Wspólnie wybraliśmy postać Kazimierza Żeglenia. Według nas bardzo ciekawą i inspirującą. Posłuchajcie.
Dawnym wynalazcom często nie chodziło o pieniądze, tylko autentycznie chcieli pomagać ludziom. Polak Kazimierz Żegleń był zakonnikiem. Mimo że jego wykształcenie zupełnie nie było związane z wynalazkami, postanowił wynaleźć materiał, który chroniłby życie ludzi, a konkretnie kamizelkę kuloodporną.
Urodził się czwartego marca w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku we wsi Kaczanówka, znajdującej się w Galicji, leżącej wówczas w zaborze austriackim. W wieku osiemnastu lat wstąpił do zakonu zmartwychwstańców we Lwowie. W wieku dwudziestu jeden lat wyjechał do Stanów Zjednoczonych. Na pomysł kamizelki kuloodpornej wpadł w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym trzecim roku po tragicznej śmierci burmistrza Cartera Harrisona, który został zastrzelony przez zamachowca we własnym biurze. Wstrząśnięty falą brutalnych zbrodni Żegleń rozpoczął pracę nad wy-, swoim wynalazkiem. Pomysłowy zakonnik postanowił znaleźć sposób na zapobieganie takim tragediom w przyszłości. Młody zakonnik pełnił obowiązki zakrystiana, ale w wolny czas poświęcał się przede wszystkim na majsterkowanie, ponieważ uwielbiał wszelkie prace techniczne, przerabianie i wymyślanie nowych urządzeń.
Kazimierz zaczyna pracę nad kamizelką kuloodporną. Co na to władze zakonu? Widząc pozytywne efekty pracy brata Kazimierza, bardzo go wspierają. Być może liczą też na zyski ze sprzedaży patentu, ponieważ zakon znajduje się w dość trudnej sytuacji finansowej.
Pierwsze próby budowy kamizelki kuloodpornej były z stali oraz futra zwierzęcego. Były tego słab, słabo działała ta kamizelka, więc wynalazca pomyślał, żeby dodać trochę jedwabiu i lepiej już działała. Ostatecznie wynalazca zbudował kamizelkę z warstw. Pierwsza warstwa była z płótna, druga z sierści zwierzęcej, trzecia była z jedwabiu, ostatnia warstwa była z substancji, którą wynalazca wymyślił sam. Do mocniejszych kamizelek kuloodpornych był dodawany filc. Pierwsza próba odbywała się na deskach, które były obwinięte materiałem kuloodpornym. Tylko jedna kula przeleciała. Druga próba była na martwej kobiecie, która miała kamizelkę kuloodporną. Okazało się, że jej żebra połamało. Wynalazca pod... pomyślał, że trzeba jeszcze udoskonalić. I jak udoskonalił, sam Sam zdecydował się, żeby by stestować. I stestował i wyszedł tego, z tego bez szwanku.
W kwietniu tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku Kazimierz Żegleń opatentował swój wynalazek. Policja w Chicago była zachwycona i natychmiast złożyła zamówienie na dwieście pięćdziesiąt sztuk. Tym samym w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku policja chicagowska jako pierwsza na świecie posiadała kamizelki kuloodporne.
Wynalazca również opracował projekt bezdętkowych i nieprzebijalnych opon samochodowych. Do produkcji użył swojego kuloodpornego materiału.
Wynalezienie jedwabnej kamizelki było rewolucyjne i utorowało drogę przyszłym wynalazcom kamizelek kuloodpornych. Sprawdzony pomysł, że tkanina może zatrzymać pociski, doprowadził do stworzenia nowoczesnych zbroi, które działają na tej samej podstawie, ale wykorzystują znacznie bardziej wytrzymałe syntetyczne tkaniny. Od tego czasu tysiące ludzi, a nawet miliony, polegało na tej technologii, aby pozostać przy życiu w sytuacjach bojowych.
Przyznać jednak trzeba, że wynalazek księdza Kazimierza Żeglenia, wielokrotnie oczywiście modyfikowany, do dziś ocala życie tysiącom osób na całym świecie. Zmarł prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku w Chicago.
Postać Kazimierza Żeglenia przedstawili uczniowie klas piątej i szóstej Szkoły Podstawowej w Prandocinie Michał Wiecha,
Krystian Cichopek.
Kasper Janus.
Maciej Janczuk.